Jedenasty dzień rolowania losowego owocu z blox fruits Gaczy. I dzisiaj będziemy mieli, za chwileczkę wam powiem, ale jeszcze przedtem sub, like, dzwonek, komentarz, jaki ma być następny kodzik.
Jak
E, dzisiaj e, już sprawdzam, czy ktoś nam podał. Sekunda. I sprawdzamy. Niestety chyba nie. E, nikt, więc dobra. E, kupujemy owoc, ale jeszcze przedtem, wiadomo, te rzeczy, o których wam mówiłem, to są takie też ważne, ale bardzo ważne to jest Discord, gillunio Squad, link w opisie oraz y, stream w każdą y, sobotę o godzinie piętnastej, a odcinki o godzinie osiemnastej. E, więc już chyba możemy kupywać owoc. Dobra, kupujemy. Light! Uuu, la la, lighta, lighta. Majać. Um, co bym zrobił z lightem? Um, ludzie, ludzie, co ja bym z nim zrobił? Nic z nim nie zrobię, no. Szkoda mi go jest. Pewnie ktoś... Dobra, cheatera nie ma. Więc ja się z wami żegnam. Na razie.